Witam Was serdecznie w drugiej części.
Tata, debiut Benteke.
Benteke wchodzi, kochani, po raz pierwszy do składu. Prowadzimy 1-0. Dzień dobry, witajcie serdecznie. Kochani, nowym składem urodzinowym Ultimate Team. Pootwierane paczki, próbujemy.
Ale czemu on do piłki nie biegnie? Ani ten, ani ten.
No właśnie, zamieszaliśmy się. Próbujemy z nowym składem, kochani. Dostaliśmy kilku fajnych grajków. Staramy się teraz, kochani, ograć nimi. Piękny ślizg, ale nic z tego ślizgu nie wyszło. Dobra, tu już go mamy, tu już, kochany, go mamy. Dobra,
Był faul.
Wiesz, że my jak będziemy mieli mistrzostwo, to będziemy mieli 10 koła.
ale sfaulowany. Za mistrzostwo?
Nie, 3 koła za mistrzostwo, ale ogólnie będziemy mieli 10 koła.
Słuchaj, no to w takim razie walczymy o to, nie? A ile jest jeszcze meczy? Gdzie tu jest jakaś tabela, słuchaj, my nic nie wiemy.
Jeszcze ten i jeszcze dwa.
A skąd wiesz?
No bo pisało w
Teraz przejęto podanie.
A pisało, czyli mamy jeszcze dwa mecze, kochani, no to być może awansujemy do ligi, której tam?
kalendarzu. Siódmej.
Siódmej, no ale to trzeba grać. Dawaj. Dobra, lepszy aut jak ruch.
Wprowadził piłkę do gry.
Bardzo dobre wyciągnięcie piły.
Rzutem z autu.
Dobra, kochani, ale żeby tak się stało, to musimy trochę powalczyć, dobra? Także na razie mniej bajerki, więcej grania.
Wznowienie rzutu z autu.
Uwaga. Dobra, najważniejsze, tam se mogą grać. Wynik mamy do przodu. Zmiana u chłopaków. Ole piłę puścił.
Tata, my mamy derby z Jelenią Górą, spalony był.
Prowadzenie po skrzydle. Czy to strzela?
Nie był spalony, ale
Wow.
Bronił, ale jest szansa na dobitkę.
fart. Jak mu daliśmy to zrobić?
My mamy derby z Jelenią Górą, BKS?
No czy nie derby, bo Jelenia Góra jest w tym momencie synów w lidze czwartej, a my w trzeciej, przepraszam, a my w czwartej, także... Ale wszystko tam wskazuje na to, że Jelenia Góra spadnie, także patrz.
Przy piłce Gerrard.
A my przejdziemy.
Ale zablokował, narzucałem ci.
Tata, a jak my tam mamy z BKS-em?
No nie wiem, dzisiaj, słuchajcie, nasz BKS wygrał meczyk ty też, ze Zgorzelcem.
Ziom...
Jest!
Ta drużyna świetnie się rozumie, wspaniała seria podań.
Nie chciałem do tego.
Ojej, wygraliśmy ze Zgorzelcem, kochani, 2-1. Prowadziliśmy 2-0, potem Zgorzelec złapał kontaktową na 2-1, mocno cisnął, kochani.
No i świetnie to zasłużył na ruch
Czerwona kartka była po stronie Zgorzelca za dwie żółte i w sumie jakoś tam szczęśliwie dowieźliśmy te 2-1.
Rio Ferdinand. A teraz Gerrard.
Tata, wypuść.
Natomiast nie, chciałem se sieknąć, nie byłem bez strzału w tym meczu.
O, mogłeś wypuścić. No ale ja tak ładnie wychodziłem.
Ja wiem, synuś, ale raz musiałem se sieknąć. 60. minuta, jeszcze ci nieraz wypuszczę. Natomiast chciałem coś z daleka przyładować.
Ale...
Castro.
No powiem wam, że co zrobiliśmy out.
To było dobre podanie, ale nie opanował.
No zanosi się, kochani, że no nie powinniśmy dać sobie zrobić krzywdy w tym meczu, ale to tylko piłka nożna, zobaczcie.
Niech tutaj niech se grają, tata.
Wiecie, jak to jest. No dobra, ale zobacz, zdobywają teren.
Gerrard zmuszony przez rywala do wyjścia poza boisko.
A, Gerrard teraz wyrzucił piłeczkę, uwaga.
Po co oni grają tutaj, jak tutaj jest milion osób? Tata, biegnij na lewą stronę, jak przechwycę, to ci zagram.
Castro.
Oj, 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 oj. Dobra.
Tutaj jest za dużo osób.
Oj, oj, oj.
O, ale ci przechwycił,
Niestety stracił piłkę.
No to powiem ci szczerze, że straszną lipę zrobiłem.
nie spodziewałem się.
Castro.
O Jezu, jak mnie wypchnął.
Dobre. No, ale ruch to jest ruch, to jest, kochani, zawsze duże zagrożenie.
Piłka poza linią bramkową i będzie rzut rożny.
Ciekawe, jak oni to... Ja tutaj latam, ty tam latasz.
Dobrze wylatałeś.
Tak. Jestem, jestem. Ale nie doszła piła do mnie, za długa była.
No, z tego miejsca można strzelać.
No właśnie.
Tak.
Udane podanie.
Oj, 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 ale nas zakręcił!
Kovac.
Brawo De Santis, ale to zrobił, słuchajcie, ja cię kręcę, ma podwyżkę po tym.
Piłka idzie rzut rożny.
Jak nam uratuje, uwaga. Ja cię kręcę, znowu bałem się, że to...
Mogło być niebezpiecznie, ale świetnie interweniował głową.
No powiem wam, że siedzą na nas.
Dawaj.
Dawaj.
A teraz przy piłce Gerrard. Nani.
Piękna piła. Oj, uciekłem nie w tą stronę trochę. Bez piłki mnie rozwalił.
Nowicjusz to ma?
Słuchajcie, nowicjusz to trzeci poziom, tak?
No. Albo czwarty.
Dobra.
Zawodowiec to jest czwarty albo piąty.
Oj, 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 oj. Do niego.
A co to znaczy amator, tata?
No, może centrować w pole karne.
No amator to taki, co zaczyna dopiero, no.
Piłka nie dociera do adresata. Kiepska centra.
A nie, a początkujący to jeszcze, że tak powiem, bardziej?
Ja nie wiem, jak to jest stopniowane w Fifie, wiesz? Ale kiepską piłę ci teraz dałem.
U nas w Fifie najpierw jest początkujący.
No. A potem amator, tak?
Tak.
A potem jest nowicjusz, tak?
Tak.
Klose.
Ale patrz, jak idę po linii.
A teraz przy piłce Gerrard.
Ja nie spodziewałem się tutaj piłki.
Ale...
Zagrałeś mi.
No na metrze, tak się nie gra, ja wiem, ja nie chciałem tam zagrać.
Zagląda strata na środku pola.
O, właśnie tam chciałem.
Nani.
Oj ludzie, no my gramy jakoś ich styl złapaliśmy. Tragedię to, co my gramy. Jakbym coś takiego grał, słuchajcie, na żywo, to wolałbym przyjść do trenera i powiedzieć: panie trenerze, ja dzisiaj się nie nadaję do grania.
Ostatnie minuty meczu, wszystko może się zdarzyć, tym bardziej, że przed nimi start tylko gry. Czerwony szaleje, takiego dopingu dawno nie słyszałem.
No zobaczcie, patrzcie, no nie, nie, nie.
No, będzie gol! Ale wspaniała
80. minuta, no tragedia. My gramy piach straszny, Gutek.
Może strzelić. Często walczą tutaj o tytuł, będą musieli poczekać do następnego meczu.
O co tutaj chodzi w tej grze?
Już blisko pola karnego. Czy to wykorzysta?
Dawaj.
Ubiósł
Ja!
Ale myślałem, że mi wystawisz tak pięknie, szłem po lewej.
zespoła bramkę.
Teraz to chyba zażółwiłeś za bardzo.
Wcześniej oddałem za tamto.
No wcześniej prowadziliśmy 1-0, no to mogliśmy se z daleka.
Ale wcześniej mogłeś wypuścić.
No to z daleka mogliśmy.
1-0 to nie jest taki gol.
Ale synuś, ale prowadziliśmy, a teraz jest 10 minut do końca, idziemy 2 na 1. Ostry kąt, a ty walisz, no.
2 na 2.
Ale ja z tyłu byłem.
Co wymyśli, żeby nie stracić piłki?
Ale kontuzję miałem. Zaraz sędzia nam przerwie akcję.
Kto? Nie, no piaszczydło zrobiliśmy znowu straszne.
Sędzia pokazuje, że oto rzut rożny.
Kochani, no powiem wam szczerze, że dużo wody jeszcze w kranie musi upłynąć, zanim my załapiemy, o co tutaj w tej Fifie
Do piłki!
Znakomicie przechwytują, zażegnali niebezpieczeństwo.
chodzi. A jeszcze, żeby grać, kochani, zespołowo, to co próbujemy robić, czyli jesteśmy z Gutkiem w jednej drużynie,
No weź.
Bramkarz rzut bramki zapewni bezpieczeństwo.
ja mam joysticka, on ma joysticka, to trzeba, kochani, sporego zrozumienia.
Brawa za tę interwencję.
Natomiast
Coś nie pójdzie nam chyba to mistrzostwo.
Wciąż remis dzięki popisowej grze bramkarza.
no boję się, że to mistrzostwo chyba nie jest nasze. Teraz nie wiem, co mam robić. Nie ma tu nikogo do zagrania. Próba.
Świetnie zarejestrowała akcję obrońca.
Oj, to lipa wyszła. Ani strzał, ani podanie.
No, przemowa szansa na rzut groźny.
88 minuta, no.
Podanie.
Teraz znakomity.
Remis to nam nie pasuje.
Jeśli chcą wygrać, muszą wykorzystać ten rzut.
No, najdź do piły.
Co on Myślałam, że wrzucisz.
Specjalnie takie zagrałem, bo stałeś sam niekryty mi się. Z tych wrzutek nic nie ma. Jeszcze ani razu bramy nie było. Dawaj.
Nani.
Daj, przedłuż dalej.
A teraz
Przedłuż dalej, patrz. Ojoj.
przechwyt i szansa na zdobycie gwarantowego prowadzenia przepada.
Nie, kochani, muszę wam powiedzieć obiektywnie, naprawdę jesteśmy w to ciency. Po prostu no, trzeba ćwiczyć, trenować i bawić się dużo. Natomiast my jesteśmy w tej przegranej pozycji, że my nie mamy na to, kochani, czasu. Owszem, możemy się pobawić, czasami nam się tam uda coś pewnie wygrać, ale żeby przejść do ligi wyżej, rozumiem, że trzeba chyba coś więcej reprezentować. Nam czas...
Ja nie mogę.
No grałem do ciebie do przodu. Nie mam pojęcia, czego zagrał do tyłu. Nie wiem. Dla mnie osobiście ta FIFA ma strasznie duży bezwład.
Klose.
Tutaj bardzo mały wpływ masz na to, co zawodnik ma zrobić. No zobaczcie.
Ale skosił.
Rzut wolny. Zobaczymy, czy uda im się go wykorzystać.
Lewonożny wali, lewonożny.
Znaczy powiem wam szczerze, kochani, że bardzo duży bezwład ma FIFA, ta 15.
Żółta kartka.
Ja nigdy w życiu bym do tyłu nie zagrał takiej piły. No szliśmy na kontrze i tam do przodu podawałem, a poleciała do tyłu nie wiem czemu.
O, ja strzelam to coś.
No strzelaj, masz koniec meczu, wiesz, albo, albo, no. Próbujemy, kochani. Uwaga!
Brawa Świetnie
Ja.
Cieniutko to poszło, jak cały nasz występ, kochani.
wygrali Końcówkę meczu.
Także już mamy przegraną, mamy
Odnieść
Dawaj,
remis.
zwycięstwo.
wrzucaj, wrzucaj.
Jeden warunek.
No to wrzucam teraz normalnie, no.
Muszą wykorzystać ten rzut rożny. Nie złapał piłki.
Dobi! Ja cię kręcę, myślałem, że go mamy.
Będzie
Nie.
O!
Dawaj.
Strzał głową.
Jeszcze raz.
Ale piłka w grze.
Ja nie mogę!
I koniec meczu. Koniec meczu, kochani. Powiem wam tak, no jesteśmy cieńcy jak żyletki. No nie mam nic na dodanie więcej ani mniej, kochani. Muszę wam powiedzieć, kochani, że nasze przygody z Fifą pewnie jeszcze nie jeden raz będą z wami. Natomiast no daleko nam do jakichś oszałamiających <laughs> wyników tutaj. My się po prostu bawimy, kochani. Nam zostało jeszcze do rozegrania. Zagraj następny mecz, Gutku, tylko że już bez kamery zagramy. Pobawimy się, kochani, zobaczymy, bo zostało nam chyba dwa mecze do końca ligi. Natomiast myślę, że chyba jednak awans...
Teraz ta sesja znowu jest.
I zobaczcie, znowu to samo. Tylko gracz powiązany z aktualnym kontem Ultimate Team może rozpocząć sesję. Dziwna rzecz, bo po ostatnim meczu, żeby zagrać następny mecz, to musieliśmy restartować FIFA. Nie rozumiemy, dlaczego tak się dzieje. Niech to świadczy o naszym poziomie grania i zrozumienia tej gry.
Ja nie mogę.
Znowu Gutek nie może odpalić, słuchajcie, <laughs> grania meczyka w Ultimate Team. Sezon jednego gracza, Liga 8.
O, czekaj.
Jeden mecz online, nie wiem, o co tu chodzi. Co włączasz, wyłączasz, tak?
Muszę.
Jednak, kochani, trzeba włączyć, wyłączyć FIFA, ale to chyba na tym nie polega. Dlatego jak macie jakiś pomysł, żeby...
No, ty tak zrobiłeś, no i jeden się udało.
No, jak macie jakiś pomysł, żeby nam w tym pomóc, kochani, to prosimy o informację, czego tak się po prostu dzieje. A teraz dziękujemy wam pięknie. Weekend z Fifą, kochani, zamykamy. Inaczej, z kamerką, bo my jeszcze się pobawimy, spróbujemy jednak coś wygrać. Jesteśmy uparci. Jeden mecz dzisiaj przegraliśmy 2-1, drugi zremisowaliśmy 1-1. Myślę, że teraz czas na to, żeby coś wygrać. Nastąpiło wylogowanie z usługi i tak dalej, i tak dalej. Pojawiają się jakieś dziwne komunikaty, kochani. Natomiast no nie mam pojęcia, czego tak się dzieje, nie? W każdym bądź razie żegnamy się z wami cieplutko, kochani.
Daj tatu baterię.
Dwie paczki są ustawione. No to tym joystickiem działaj, nie? Włącz sobie ten joystick i działaj sobie nim. Także, kochani, jeszcze raz pięknie dziękujemy wam za to, że z nami byliście. Myślę, że jeszcze kiedyś <laughs> w FIFA pogramy trochę jakoś tak <laughs> bardziej okazale. Natomiast no, raz 2-1 do tyłu, raz 1-1. Na tyle nas było stać, <laughs> żeby z wami pograć. Żadne spektakularne, ładne bramki. Jakieś o cześć Guciu Kuba. Gutek wchodzi, widzicie jaki proces, żeby zagrać w kolejny mecz. No myślę, że to nie na tym polega. Także jakbyście mogli nam podpowiedzieć, to bardzo, bardzo prosimy. Chcę jeszcze tylko zobaczyć, czy Gutkowi się uda uruchomić na pewno ten meczyk. I to będzie, Guciu, już ostatni meczyk
Jeszcze dwa.
do końca ligi?
Dwa.
Dwa. Ale najgorsze, że my nawet nie wiemy, w którym momencie jesteśmy tabeli. Czy grozi nam awans, czy spadek, czy w środku.
Tytuł, żeby mieć pierwsze miejsce, trzeba mieć 16 punktów.
Tak?
No.
A ile teraz mamy?
15.
To może ten remis coś nam dał, nie? A ten remis nie dał nam jednego punkta?
Właśnie mieliśmy 14 i dał nam jeden punkt 15.
A, czyli mamy 15, a zeszłym razem jak awansowałeś, to ile miałeś punktów, Guciu?
Wystarczyło 13, ja miałem 15.
Tak? A teraz ile trzeba?
No.
16? A skąd wiesz, że tyle trzeba?
No. No bo pokazuję po meczu każdy.
Poważnie?
Tak.
No to w tym momencie, jeżeli się sprężymy i teraz wygramy, to przejdziemy, tak?
Albo zremisujemy.
Czyli co najmniej remis nam potrzebny, tak?
No. Ale lepsza wygrana, bo ktoś może też mieć 16 punktów.
No dobra. No myślę, że tak, kochani. Także słuchajcie, no z tym akcentem rozstajemy się z wami. Jak uda nam się, słuchajcie, przeskoczyć troszkę dalej, to króciutki sygnał wam damy. A teraz, kochani, na razie do zobaczenia. Trzymajcie się cieplutko, trzymajcie za nas kciuki. Spróbujemy powalczyć o siódmą ligę. Na razie, pa.